Cześć, witam wszystkich na kanale AUDIOmonolog. W poprzednim odcinku, ze względu na ogromny renesans płyty analogowej, porównałem dwa standardy. Standard cyfrowy, płytę CD i standard analogowy, płytę gramofonową. Ponieważ ze względu na tą sytuację w dobie technologii cyfrowej omówiliśmy standard analogowy, chciałbym jeszcze przez chwilę pozostać w świecie analogowego brzmienia. Dzisiejszy odcinek zatytułowałem Magnetowid – historia nieznana, ponieważ wyobraziłem sobie taką sytuację, że przeprowadzamy uliczną sondę, w której zadajemy następujące pytanie. Proszę wymień znane Tobie analogowe, domowe źródło dźwięku wysokiej jakości. W odpowiedzi usłyszelibyśmy na pewno magnetofon kasetowy, na pewno gramofon, płyta analogowa, na pewno magnetofon szpulowy. Być może wśród odpowiedzi padnie również tuner FM. Sam osobiście należę do tej grupy osób, które przez wiele lat na taśmy magnetofonowe nagrywały muzykę prezentowaną na antenach Polskiego Radia. Warto tu wymienić wspaniałe audycje takie jak Wieczór Płytowy czy Klub Stereo. Zastanawiam się jednak, jak wiele osób na zadane przez nas pytanie, przypomnę, wymień znane Tobie domowe, analogowe źródło dźwięku wysokiej jakości, odpowiedziałoby magnetowid. Magnetowid większości z nas kojarzy się z możliwością zapisu obrazu na taśmie magnetycznej. Oczywiście zapisywanemu obrazowi towarzyszył również dźwięk, ale pamiętajmy, w jakich czasach powstawał standard VHS. Pierwsze urządzenia zapisywały dźwięk za pomocą stacjonarnej głowicy. Obowiązujące wówczas standardy telewizyjne, takie jak PAL, SECAM, NTSC, odmiana japońska, amerykańska, to była telewizja analogowa oferująca obraz bardzo przeciętnej jakości. Standard VHS rejestrował niepełną jakość tego obrazu, w związku z czym wymagania wobec dźwięku były bardzo niewygórowane. Chodziło przede wszystkim o to, aby przekaz audiowizualny był czytelny. Zresztą nawet w kinach w tym samym czasie, równolegle gdy powstawał standard VHS, dominował analogowy optyczny dźwięk, również przeciętnej jakości. Nie było takich stawianych wymogów, więc standard VHS początkowo korzystał tylko i wyłącznie ze stacjonarnej głowicy. Była to wersja albo mono, albo stereo, ale była to stacjonarna głowica. Dopiero wprowadzenie pewnych zmian w przemyśle filmowym, pojawienie się standardów takich jak Dolby Stereo, a później analogowego systemu dźwięku przestrzennego jak Dolby Surround, spowodowało, że Wymogi stawiane urządzeniom domowym przeznaczonym do zapisywania i odtwarzania obrazu i dźwięku były wyższe. Pojawiły się również w magnetowidzie pewne ulepszenia. Nadal stacjonarna głowica, ale już na przykład zastosowanie systemu redukcji zakłóceń, takich jak Dolby B, spowodowało, że stosunek sygnału do szumu wzrósł o 10 dB. To istotna różnica. Pamiętajmy, że pierwotnie był to zapis mono, potem zapis był stereo, dodano system redukcji zakłóceń, czyli mamy cały czas polepszanie jakości, ale ciągle mówimy o stacjonarnej głowicy, która przy niewielkiej prędkości przesuwu taśmy nie mogła oferować wysokiej jakości dźwięku. Pamiętajmy o tym, że przy zapisie analogowego dźwięku na taśmie magnetycznej obowiązuje jedna bardzo ważna zasada. Im większa prędkość przesuwu taśmy względem głowicy, tym lepsza możliwa jakość dźwięku zapisanego i odtwarzanego. Pomysł wprowadzenia głowic audio na bęben razem z wirującymi głowicami wideo był absolutnie przełomowy. Zresztą sami twórcy standardu stwierdzili wprost, że skoro można za pomocą wirujących głowic na bębnie zapisać obraz, który wymaga częstotliwości rzędu kilku megaherców, jaki problem będzie, żeby zapisać dźwięk z pasma słyszalnego 20 Hz do 20 tysięcy Hz. Wideo megaherce, sygnał audio kiloherce. W prezentowanej tabeli przedstawiono wpływ prędkości przesuwu taśmy względem głowicy na jakość zapisywanego i odtwarzanego dźwięku. Standardowy magnetowid VHS ze stacjonarną głowicą audio przy prędkości przesuwu taśmy nieco ponad 3 cm na sekundę oferuje przeciętną jakość dźwięku. Pasmo przenoszenia to około 50 Hz do 8 kHz i zakres dynamiki tylko 45 dB. Dla porównania, magnetofon kasetowy przy prędkości przesuwu taśmy 4,75 cm na sekundę oferuje znacznie lepszy dźwięk. Pasmo przenoszenia to już około 30 Hz do 18 kHz, przy zakresie dynamiki około 56 dB. Magnetofon szpulowy przy prędkościach przesuwu 9,5 cm na sekundę, 19 cm na sekundę i w modelach półprofesjonalnych nawet 38 cm na sekundę oferuje już dźwięk bardzo wysokiej jakości. Pasmo przenoszenia przy prędkości 38 cm na sekundę to już około 40 Hz do 22 kHz z zakresem dynamiki około 65 dB. Jak widzimy, przy zwiększaniu prędkości przesuwu taśmy możliwe jest zapisanie dźwięku o lepszej jakości.
W przypadku magnetowidu VHS Hi-Fi Stereo, gdzie głowice audio umieszczone są na wirującym bębnie, mamy do czynienia z tak zwaną prędkością względną. Wynikiem wirowania głowic audio z dużą prędkością obrotową jest bardzo wysoka prędkość względna taśmy względem głowic. Wynosi ona w trybie Standard Play około 580 cm na sekundę. Efektem tak wysokiej prędkości względnej są wyśmienite parametry techniczne oraz wspaniała jakość dźwięku. Praktycznie liniowe pasmo przenoszenia w zakresie 20 Hz do 20 kHz oraz imponujący zakres dynamiki na poziomie 90 dB. Zapis dźwięku hi-fi w magnetowidzie VHS Hi-Fi Stereo odbywa się z wykorzystaniem modulacji częstotliwości. Dla każdego kanału przeznaczono osobną częstotliwość nośną. Dla kanału lewego to częstotliwość 1,3 MHz, dla kanału prawego to częstotliwość 1,7 MHz. Częstotliwości nośne kanałów lewego i prawego umieszczone są pomiędzy zakresem częstotliwości przeznaczonym dla sygnałów chrominancji i zakresem częstotliwości przeznaczonym dla sygnałów luminancji. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest ponad 20-letni magnetowid VHS Hi-Fi Stereo firmy Panasonic, model NVF55. Ten magnetowid ma za sobą ponad 10 lat czynnej służby. Ostatnie 10 lat przeleżał w szafie, ale przywróciłem go do życia na potrzeby tego właśnie odcinka, aby zaprezentować Wam, niektórym z Was przypomnieć, ale podejrzewam, że większości z Was zaprezentować, jakie możliwości brzmieniowe, jaką jakość dźwięku oferował magnetowid Hi-Fi Stereo. Jeśli chodzi o mnie, po rozstaniu z gramofonem analogowym i z magnetofonem kasetowym, ten konkretny magnetowid Panasonic NVF55 stał się dla mnie ostatnim źródłem analogowego dźwięku. Równolegle kolekcjonowałem płytotekę CD, jednocześnie te albumy, które uważałem za interesujące, ale nie do tego stopnia, żeby znalazły się w postaci oryginalnych wydawnictw CD, trafiały na kasety VHS. W ten oto sposób zgromadziłem blisko 100 tytułów na kasetach VHS, które z ogromnym powodzeniem odsłuchiwałem zamiennie. Raz to była jakaś płyta CD, raz jakieś albumy z magnetowidu. Dla wszystkich tych z Was, którzy nie mieli okazji spotkać się z jakością dźwięku, jaką oferował magnetowid Hi-Fi Stereo, przygotowałem specjalną płytę testową.
Na płycie tej znajdziecie wybrane fragmenty wybranych utworów, tak aby porównać jakość dźwięku, jaką oferuje magnetowid. Pamiętajmy, że cały test przeprowadzony był na ponad 20-letnim magnetowidzie, przywróconym do życia tylko i wyłącznie na potrzeby tego programu. Więc pamiętamy o tym, że cały tor foniczny, jak i tor przesuwu taśmy, jak i bęben z głowicami i głowice mają już ponad kilkanaście lat ciągłej pracy. Mimo tego podejrzewam, że wielu z Was będzie naprawdę zdziwionych jakością dźwięku, jaką oferuje ten magnetowid. Historia nieznana, tak jak w tytule naszego filmu. Biorąc pod uwagę wiek magnetowidu i ponad 10 lat użytkowania urządzenia, do przygotowania nagrań testowych użyłem profesjonalnej taśmy Super VHS NV SE60EM firmy Panasonic. Fragmenty nagrań testowych odtwarzane ze źródłowych płyt CD zostały nagrane na taśmie umieszczonej w magnetowidzie. Analogowy dźwięk został zapisany na taśmie w dwóch wersjach. W jakości hi-fi za pomocą głowic audio umieszczonych na wirującym bębnie oraz w jakości standard za pomocą głowicy stacjonarnej. Następnie odtwarzane z taśmy fragmenty nagrań testowych zostały zdigitalizowane do plików WAV. Digitalizacji z parametrami 24 bity 96 kHz dokonałem za pomocą profesjonalnego rekordera Zoom F6. Po zgraniu plików do komputera wykonałem transkodowanie plików WAV do standardu CD 16 bitów 44,1 kHz. W procesie transkodowania wykorzystałem technologię Noise Shaping. Struktura płyty demo przedstawia się następująco. Każdy fragment testowy umieszczony został na płycie w trzech wersjach. Pierwsza wersja to kopia cyfrowa wykonana bezpośrednio ze źródłowych płyt CD za pomocą aplikacji WaveLab. Druga wersja to dźwięk odtwarzany z taśmy w magnetowidzie z głowic hi-fi stereo wirujących na bębnie. Trzecia wersja to dźwięk odtwarzany z taśmy w magnetowidzie ze standardowej stacjonarnej głowicy. Bardzo zachęcam do pobrania pliku z obrazem płyty testowej. Jest to płyta przygotowana specjalnie dla Was. Dla części z Was być może będzie to przypomnienie, ale podejrzewam, że dla wielu z Was będzie to rzeczywiście historia nieznana, odkryta dopiero dzisiaj przy okazji tej płyty. Posłuchajcie, porównajcie, ocencie. Zobaczcie, jaką jakość dźwięku oferował magnetowid hi-fi stereo. Lajkujcie, subskrybujcie, w myśl zasady subskrybujesz, dopingujesz. W dzisiejszym programie to już wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie.